Dzień dobry, Martyna jeszcze śpi. Jest godzina czwarta, jakoś po czwartej lekko. Dzisiaj Martynka idzie ze mną spędzić czas do pracy. Ale bardziej taka praca, bo praca, żeby tylko tam być, żeby tylko przypilnować. Więc jakoś zbytnio z Martyną dzisiaj nie będziemy nic robić. Może uda mi się nagrać, ale nie obiecuję. No, tak jakoś tam tydzień szybko zleciał. Ja przez cały tydzień byłam w pracy, Martyna w szkole, Marcin też w pracy i praktycznie nie miałam czasu, żeby nagrywać. <clears throat> Ale mam nadzieję, że chociaż weekend mi na to pozwoli, żeby cokolwiek nagrać. Marcin pojechał do pracy o 3:00. Ja za to wstałam razem z nim. I jest godzina jakaś czwarta po czwartej. I nie spodziewałam się, że będę się tak dobrze czuła. Jestem wyspana. Pomimo wszystko jestem wyspana. Więc lecę pić dalej kawę, ogarnąć i wtedy widzimy się później.
Look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my
Jeśli tak, poślij tam trzech ludzi.
My
<laughs> Ale możesz puścić.
Może się tam pojawić.
dzisiaj jedziemy o pracy.
Tak? Jedziesz mi pomagać?
Dzisiaj ja mam wolne. A mama?
A mama nie.
A czemu cały czas nie masz?
No bo nie mam, no. Trzeba zarobić pieniążki.
Dlatego na zawsze masz. Jak mam wolne, 2 dni wolnego, to mogę pomagać mamie.
No, tak.
Jutro też będę.
Nie, jutro mam wolne.
A.
No, ale dzisiaj pomożesz mi, tak?
A co jutro masz wolne?
No bo jutro mam wolne.
Aha. A wiesz, a ty nam prostsza placa jest i szukasz wielkiego ryby. To jest najcięższa praca. A najprostsza praca jest robienie. Kochani, dzisiaj są urodziny mojej cioci. Idziemy tam, pracy.
Jedziemy.
To jest dla nas.
Czy grad?
Dla z burzą.
No. Nie, nie zawsze. Może być też bez.
Aha.
Dzień dobry. Ja Martynkę, w sensie Martynka przyjechała z ciocią ze szkoły, zjadła i ja sobie próbuję zrobić paznokcie.
A ja oglądam. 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 Co takiego?
W sensie skończyć paznokcie.
Słyszycie? Słyszycie? To oglądam.
Tak, oglądasz. Pranie mi się wiruje. Obiadek już zjedliśmy. Teraz będę piła kawę i muszę skończyć moje kursy, bo znowu zaczęłam robić. Więc widzimy się chyba później, jak będziemy się z Martynką bawić, albo będziemy coś wspólnie robić. Bo też już tak nie nagrywam ciągle, bo nie mam kiedy, zapominam i... Ale no. Pozytywny dzień, poniedziałek. Nie ma co tam się jakoś zbytnio przejmować, że jest ten poniedziałek. Jakoś on idzie, jakoś do przodu. Więc lecę. Za chwilę muszę pranie wywiesić i zobaczymy się później. Co to, Luś? Co ty taka mokra jesteś? Co ty taka mokra? Laluś?
Nie wiem. Oglądam.
No widzę, że oglądasz.
Bolo i... Co muszę robić, tata? Co muszę budować?
Teraz poczekaj.
Ha.
To może klocki? Te małe.
Nie mam. Nie ma więcej. Masz. Każdy o kolei. A ty syp? Można zawsze.
Ja, ale to jest nie fair, ja nic nie mam.
<laughs>
Tylko to, a to ma takie kurtka. To bije się. Z moją drużyną.
A jak nie ma drużyn?
Nie! Nie, każdy ma... Są drużyny. Ej, są drużyny.
Ja ci że po twarzy dostaję.
Tata jest to, a ja jestem tobą.
To kurde boli tymi łapami oberwać.
Ej, są drużyny. Ty jesteś za mną.
To boli! Tam jest zamek!
Ja mam nie mogę, to się widzą wszyscy misiaka, ty.
Czekaj, muszę zmienić.
Nie, nie daj być.
Talerz!
Malujemy!
Starczy.
Malujemy!
No, starczy.
Malujemy, tylko to właśnie, to bibki i
Puść.
Nie wierzę.
malujemy. Malujemy, a to było w pokoju.
Nie wierzę ci.
Ej, malujemy, a to było w pokoju.
Ty masz lęki, ej.
Chodźmy malować. Tacy
Czym?
ma jedzenie nie jest dobre.
Jest dobre, ale to ty masz malować sama. Ty masz...
A co my malujemy?
Nie wiem.
A to swój.
No może być ciężko.
Twoje ciało.
Ale nie, chcę twarz tylko. Nie.
Nie umiem sytuacji. Patrz, jakiego...
Ja też nie.
Ja też. Nie umiem malować. Bardzo nie umiem malować. Połóż piłkę do szyby. Zapamiętałaś?
Mhm.
Połóż piłkę do szyby. To nie było tak. Mumani, mumani, mumani. Ja komu ocenę? Ma oceń mi.
Dobra, moja kreatura wszystko czoło.
Oceń mi.
Telefon.
Oceń mi.
Poczekaj, powiedziałam.
Mi tylko oceni. Potem tacie, a ja potem ci ocenę, a potem tacie ci ocenię. Kończyłam. Pięknie?
Pięknie.
Ja ci ocenię, tak, mama.
No ale...
A ci ocenę, okej?
Mhm.
Za blisko.
Ty.
Ja dam na 6, na 11. Czekaj.